Kajojajo. Dziś będziemy ten. Jak to się nazywało? Już zapominam. Ilustracje. Nie pamiętam. Ja głupi. No i co tutaj teraz? No. Odbierz. A to pomnij. Łota. Czekajcie, najpierw. A tu w takim sensie. Dobra, tu. Co jeszcze to? A zostawcie 2000 łapek w górę i 1000 subskrypcji, to wtedy pokażę swoją twarz. Dobra. A, chmurka. Tu jest, zauważyłem jej. Co tutaj mamy? To jeszcze. Coś mi nie pasuje w tym wiatraku. Okej. Tu coś jest. Gdzie? Może coś tu o. Nie chcę. Kurde. Dobra, tu. Dobra, i ostatni. Gdzie tu coś ma? Napiszcie w komentarzu, czy coś macie pojęcie. 19 Hmm. Co tu jest nie tak? Co jest? A tu chmurka jest, ja pier... Dobra, już od razu widzę to. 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 Łatwe to było. To. Nie, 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 Boże. Nie, co ja robię, no. Tu. Kurde, nie umiem trafić. I tu. Ej, przecież nakliknąłem na to. Co?
Mhm. I tu jeszcze jakiś rzecz. Aha. Gdzie coś? Gdzie to? A tu. Kurde, coś jeszcze. Może za tym płotem. Czekajcie. Nie. Dobra. Boże, nie. Dobra. Mhm. Gdzie jest? To jeszcze było. Jest! Boże. Ojo. 7? Jestem takiej rzeczy dobry. Akurat. Patrzcie, widzicie tutaj taki mały koniuszek. Co myślę, że jestem słaby w takiej gry. Jestem najlepszy. Pod tym kanałem musi być może z 200 subskrypcji. Okej. Okej. I 400 łapek. Jak tego nie zrobicie. Oj, pożałuję. Dobra, co to jeszcze? A chmurka? Nie myślałem, że to koniec. A szczotka.
Widzę. Nie, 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 to nie. What a hell. Tu. Dobra. Przecież easy to. Nowa. Patrzcie, oni są chamscy. Dobra. Tu, tu. Gdzie ja to widziałem? A. O, tu. Tu. Na pewno. Tu. Mam 3 życia tu. O Boże, widzowie! Widzowie, coś mnie wciągnęło do innej gry. Boże, co się stało? O co tu chodzi? Co? What the... Dobra. Mam tu takie auto. A tu jest to? Takie coś to jest? Ja wiem, jak to się gra. Patrzcie. A myślałem, że to spoiler można ten. Boże. Silnik. Ach, nie udało mi się. Tata mówi nie. Tata mówi tak. Dobra. Jest git, git. Co? Jak? Patrzcie, widzowie. Ja, ale nie, tego się nie da. Nie, dziwne. Ło.
Co to? Oj, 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 jakieś przeszkody już się zaczynają. Wiecie, co jest najgorsze, że mnie swędzi. Nie powiem co. Na pewno nie. No. Jestem mądry i nie tego nie można wymówić. A tu jest 1000. Auto za 50. Niech to na razie nic nie mogę nic aut kupić żadnych. Dobra, jest już tam przestrzeń. 300. Zbieram chociaż na 1000. Będę to robił 5 lat. Skip mogę zrobić? 9 Robux. Nie podjeżdżaj. To jest nadal Roblox. Tak, to jest Roblox? A, Roblox to jest. Myślałem, że jakąś inną grę gram. Na pewno nie Roblox, myślę. Okej, jak grałem w Robloxa, to powinno mnie przeteleportować do innej gry. Nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, choć się domyślam. Skup się. Na razie dobrze mi idzie. Dobra, 600 hajsu mam. Co? Tam jest spadek w dół? To będzie easy. Ja robię tak powolno to specjalnie, żebym nie spadł. Bo nie jestem dobry w takie gry. Wow, wow, wow. Dobra, jest. Dobra, to tylko zegarek mamy był. Nie wiem, czy słyszeliście, ale Boże. Był jakiś taki, to była 18 godzina i No. Dobra, jeden. O Boże, co tu jest? Kto to wymyślił? Chociaż będzie łatwe. Myślałem, że będzie popar trudno. Czemu to nie skręca mi? No. Myślałem, że to będzie bardziej turbo trudniejsze, ale nie. Łatwe, łatwe. Czy... Za niedługo będę miał 1000, już mam prawie 900. Kurde, no dawaj jeden. Bo. A widzicie, że mam sekretnego labubu? A mój brat ma też sekretnego, ale mojego brata siedzi, a moje stoi labubu. Nie wiem, czemu mój brat się tak przyczepił, że moje jest nieoryginalne, a mojego brata oryginalne. Że się moja obkręca głowa, a mojego brata nie. Jego też się trochę obraca. Ale on ma inny labubu. Też się obraca. Dawaj, uda mi się, uda mi się. O. Jak spadnę. Tu 150 lewej. Jak spadnę, to się chyba zabiję. Co to? Podjedziesz pod górkę? Podjedziesz? Normalnie stoi. Jaka górka? Dobra. Idyma. Ciekawe, ile komuś takie coś zajęło. Kurde. No jedź, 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 jedź. Moim bratem nie gram, bo mój brat jest na bo... No, nie na bol. Dobra, mój brat jest... Mój bracik jest w trumnie. Dobra. Patrzcie, oszukuję. Żyje się, żyje się. <laughs> O, 1000, 1000. Co to za auto? Daj auto.
Już. A, tu. Patrzcie. Ja mam Lambo. Mam Lambo. Widzicie Lambo? Lamborghini. Ho, ho. Lamborghini. Co? Przez auto mam przejeżdżać? Oni są niepoważni? I szybkie to jak nie wiem. Myślałem, że to jest powolniejsze niż tamte auto. Ciągle zarabiam po jeden. Ja nie wiem, jak mogę więcej zarabiać. Może przez auto, ale nie. Bo teraz kupię, nic się nie stało. Najgorzej jak utknę. I widzowie. Chyba w ogóle jeszcze nie spadłem. Nie pamiętam, żebym spadał. Co to są kolejne auta? Nie. Co to? Co to ma do cholery znaczyć? Co to ma znaczyć? Oni chcą się ze mną pobawić. A nie, myślałem. Jest. Robię 11 poziom. A jest ich 150. Brakuje ich. Dobra, ja tu wiem, jak to przyjść. Nie. Nie. Wow, wow, wow. Dobra, tu trzeba myśleć. Kur... Tak jak ja. Dobra, jedziemy z prędkością. 12 poziom. Nie. Nie, już spadłem raz. Okay. Tak, spadłem chyba raz. Ja myślałem, że zaraz spadnę. Przed chwilą myślałem tak. No nie. Jak tu się... No, wypadnę. Co? To łatwe. Jest, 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 jest. To jest jakieś auto terenowe akurat. Dobrze, że ja sobie kupiłem. Sprawdzę na auta. Jest auto terenowe za 2000 muszę mieć tu.
Ło, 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 ło. Ludziska, co tu się dzieje? Oni myślą, że ja mam to zrobić. Easy. Easy. Słyszycie? Easy. Kto to stworzył? Mam nadzieję, że z moim widzem i słyszy tą grę. To jest dla mnie easy. Esza. Esza. Nic nie widziałem, co się dzieje. Ło, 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 pum, pum. Co? Po samolotach? Mam jechać, oni są niepoważni. No, muszę się podrapać, no. Jedź, jedź, jedź. Wszystko mnie swędzi dziś. Tylko nie tyłek. Nie! Myślałem, że utknąłem już. Jadę z prędkością. Oni są chorzy. Oni są chorzy na mózg. Oni są jacyś hardcore. Ja jestem dopiero w połowie. O kur... Boże, co to było? Mam tysiaka jeszcze. Potrzebuję jeszcze tysiaka kolejnego. Muszę wbić chociaż przynajmniej level 20. Dobra, widzowie, mamy 20, to nie? A tutaj jest takie... Tam było auto jakieś dziwne. I one mnie... Ja spadłem przez niego dwa razy. Razy. Dwa razy, co nie? Słyszycie? No, słyszycie, tak, tak. Głusi nie jesteś. I brym, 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 brym. Dobra, zaraz mam 2000. Chłopie, chłopie, gdzie się spieszysz? Złote majtki jakieś. Ja tu pierwszy mam być. Znaczy puchar świata dla mnie, dla ciebie złote majtki. To ja chcę wygrać, ja chcę wygrać. Dawaj, dzięki, dzięki, popchał mnie. O, jest ze mną tutaj gadzina. Zrobię mu pranka. O, spadł, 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 dobrze. Auto, auto. Boże, gdzie jest to auto?
Dobra. O, ja myślałem, że tu się da spychać. Już to nowe auto już oberwane. To nie jest już terenowe. Co? A tutaj jestem, myślałem, że tam na końcu. Czwarty raz spadłem. To mi się nie podoba. Trzeba kupić Robux. Miałem właśnie takie coś, ale opętane. Easy. 25 już. 400 hajsu. Co to? Ich do reszty? Kurde. Ja ciągle myślę, że to jest coś trudnego. Ha, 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 ale tutaj jest łatwe. Trzeba to zrobić. Ding, ding, du. Do tyłu. Od nowa. Tak. Myślałem, że będzie łatwiej. Kurde no. Mój mózg nie ogarnia. A, tu. Na spokojnie zjedź. Tak, Kajtek, Kajo, jajo, zjedź. Nie przebiłem się. No to przyjechał, jak nie ma terenowego auta, kurne. O, kampery. Też mam kamperas. A nie, to pociąg. Dobra, nienawidzę pociąg. Jest, jest, jest. Hello, pip, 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 pip. Co to za jakieś przeszkody? Dla jakichś latków dwóch. Easy to są przeszkody. Słyszeć. Mam 30 level. Pierwszy już. Nie zauważyłem tego. Ale jestem w to do mega dobry. Jak utknę, się Jest, udało mi się. No.
Co jest grane? I do reszty opętało. Kurde. Żeby wjechać takim... Czekajcie. Widzowie, mam do was propozycję. Mieć te auto czerwone, czy mieć tą policję? Nie poznać za 12 tysięcy, myślałem, że 1200. Auto za 50. Najlepiej uzbierać 10 tysięcy, bo to jest jakieś terenowe najlepsze. To ja chcę mieć to. Terenowe. Tylko. Wtedy. Wow, wow, wow. 4000, ja bym to już nie chcąc kupił. Ciopaki, ciopaki, ciopaki. Bagierka przyszła. Mam tu kochanego kotka ze sobą. On może też będzie nagrywał. Winana. Niech się zabije. I pusta szklanka, nalej mi wojanka, nalej no. Ło, dobrze mam te autko. Ostatni level mi został. Dawaj, 35 wbijam. Jest! O.